Heja, moi kochani, to ja, Tenczi jeden dwa trzy dwa tysiące pięć i dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć jakby tak wakacyjne info. A mianowicie, ym, jeśli chodzi o moje wakacje, to wyjeżdżam na nie ym, za tydzień. Dokładnie nie wiem, czy za tydzień w następną niedzielę, czy w następny poniedziałek, ale na pewno wyjadę. Gdzie wyjeżdżam? Wyjadę po prostu nad Morze Bałtyckie lub yy, no do Gdańska, łatwiej powiedzieć. Yy, I miałam jechać do Chorwacji, ale wyszły mi plany i chciałam tak bardziej nad morze. A więc, yy, co powiedzieć? Jeszcze Wam zaraz pokażę figurki, które ze sobą biorę. Yy, I nie wiem, czy będę kręcić filmiki podczas tego tygodnia, bo ja tam na tydzień. Będę się starała teraz jakoś to robić. Mam jeszcze cały tydzień przed sobą, a kolejny tydzień to nie wiem. No, ponieważ nie wiem, czy tam będzie dobry internet. No, ale spróbuję, żeby dobry był. Yy, I co jeszcze? Będę krę- kręcić filmy yy, i o czym? No na plaży, jak będą wyczopy, jak będziemy jechać, czy coś. I nie wiem, czy to będę w trakcie następnego tego tygodnia, kiedy już wyjadę, będę to puszczać, czy gdy wrócę do domu. No ale na pewno jakieś filmiki może się pojawią. A więc teraz Wam pokażę figurki, które ze mną zabieram. Kicie, Kate, Kicałkę, Rosalie, Daisy, Limonkę, ups, Tiki. Jeszcze jej nie widzieliście, ale to moja małpka. Leona. Leona lwa. Hi, hi. Orzeszka, wy go jeszcze nie widzieliście, ponieważ ma pokolesione łapki. Ale jest to mój, można powiedzieć, ulubiony pet shop. Ale wiecie, są lepsi od niego, no ale on jest bardzo słodziutki, ma słodziutkie oczka, dlatego go zabieram. Dalej, Tofika. Pewno może go znacie, może nie.
No i jeśli on chodzi, to on ma takie dziurki gdzieś. Tu na przykład z tyłu, bo pies mi go dopadł. Ym, Rochelle. Jak, jak widzicie, przefarbowałam jej tutaj uszka w środku lakierem do paznokci. A ostatnim pet shopem jest Max. Zabieram go, w sumie ja się nim w ogóle nie bawię, ale on, on jest bardzo słodki. Patrzcie na jego słodkie oczka, jego nosek, on jest w ogóle nieuszkodzony. No, ja się w ogóle prawie nim nie bawię, no ale dlatego chciałabym go zabrać. No po prostu. A więc jeszcze dokładnie nie wiem, czy coś się zmieni. Może któregoś nie zabiorę, może, może odejmę pet shopa, może dodam pet shopa. No jeszcze konkretnie nie wiem. Ale to by było na tyle. Teraz wszystkie pet shopy. Pokazanie ich. A. Kicałka, Orzeszek, Rochelle, Tofik, Kate, Leon, Limonka, Tiki, Daisy, Rosalie i Max. Po dokładnym przeliczeniu przeliczyłam jedenaście, a razem ze mną dwanaście. No i jeszcze ja, Kicia. A więc dzięki za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Napiszcie mi w komentarzach, gdzie wy jesteście na wakacjach, jedziecie lub gdzie byliście. Na to papatki!